Dzień dobry kochani, chciałabym Wam pokazać dzisiaj, jak zrobić taki kocyk. Wzór jest bardzo prosty, więc nie sprawi Wam kłopotu. Jak sami zauważycie, udało mi się uzyskać przepiękne przejście kolorystyczne. A to dzięki takiej oto kolorowej włóczce. Tutaj od razu pokażę Wam jej parametry. Oraz użyłam, niestety już mi się skończyła, ale zachowałam etykietę, taką oto białą włóczkę. No to przejdźmy do dzieła. Zacznijmy od tego, że każdy segment zaczyna się odtąd i dochodzi dotąd. Jest to 19 oczek, które będziemy przerabiać. Jak sami zauważycie, za każdym razem będzie to 19 oczek, 19 słupków, 19 przerobień danego wzoru. Od razu przygotowałam dla Was wstępny szkic, 19 oczek. Co będziemy robić dalej, pokażę w międzyczasie. Zaczniemy od najbardziej ciekawej części, czyli wydobycia środka danej włóczki. Jest to dość dziwne zadanie, ale powiem Wam szczerze, że w ten sposób, znajdując właśnie środek, najmniej nam się plącze cała nasza robótka. Tak naprawdę, o, tu jesteś. Tak naprawdę, gdy już przerobimy to, co mi się udało wyjąć, będzie najmniej splątań włóczki wychodzącej z danego kłębka, wychodzącej dokładnie z tego kłębka. To wszystko zużyjemy, przejdziemy do tego, włóczka wychodzi bezpośrednio ze środka i się nie plącze. Także spokojnie możecie robić całą robótkę bez żadnego problemu. Jeżeli będziecie brali koniuszek z zewnętrznej strony, to się będzie Wam obracało, będzie się plątało, będzie trzeba raz na jakiś czas podciągnąć tą włóczkę, żeby dostać się do części, która Was w tym momencie tak naprawdę interesuje. Dobrze, skoro już tyle teorii, no to zaczynamy część praktyczną. Trzeba zrobić pętelkę. To jest najprostszy sposób robienia pętelki i zaczynamy przerabianie, czyli przechodzimy do 19 oczek. O, dziękuję, ostrość już mam. I robimy 1, Mamy już 19 oczek. Teraz przejdziemy do robienia słupków. Pierwszy słupek rysujemy tak naprawdę są to dwa kolejne oczka. Następny słupek rysujemy w tego typu symbolem. I wszystkie wchodzą w pierwsze, czyli tak zwane 19 nasze oczko. W tym czasie robimy też kolejne słupki w ten sam punkt. 1, 2, 3, 4, 5. 5 słupków. Pierwsze oczko. Czyli mamy to pierwsze oczko i słupek. Zawijamy, wbijamy pierwsze oczko, przeciągamy, przekładamy przez pierwsze zawinięcie i jeszcze raz. W ten sposób powstał nam pierwszy słupek. I jeszcze raz. To jest już tak zwany nasz trzeci element, czwarty, piąty. Brawo, potrafisz już robić słupki. Następnie, co my tu mamy? Wolę Wam to rozrysować, będzie to dużo jaśniej wytłumaczone niż jak będę robiła. Następny słupek dajemy w kolejne oczko, ale już kolejny słupek dajemy w co drugie oczko. Wszystkie ładnie razem ze sobą łączymy. I uwaga, mamy tu dwa ostatnie oczka, czyli tu jest 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 słupek dajemy tuż obok, a kolejne 5 dajemy w ostatnie oczko. Czyli jak policzymy, mamy 19 takich samych elementów, tak samo jak mamy 19 oczek. Ostrość mi gdzieś uciekła.
A niestety coś się... O, widać. Dobrze. Moje rysowanie na robótce nie jest zbyt atrakcyjne, ale do dzieła. I przerabiamy. Pierwszy w kolejne oczko, potem w co drugie, gdzie pierwszy, drugie. Muszę troszeczkę bliżej światło sobie zainstalować. Od razu będzie lepiej. Może wszystko będzie widać. Dobrze. Wybrałam sobie specjalnie kolorową włóczkę, żeby było widać lepiej. Nie wiem, czy będzie to lepiej widoczne. Mam nadzieję, że się wszystko uda. Pierwsze opuszczamy, drugie wybieramy. I kolejny słupek. Pierwsze oczko opuszczamy, drugie wybieramy. Jeżeli nie widać tych oczek tak za bardzo, tak naprawdę szydełkiem wyczujecie, że tu jest jedno, tu jest kolejne. Gdy będziecie mieć jednokolorową, mniej błyszczącą włóczkę, będzie to dużo bardziej widoczne. Jednak chciałam Wam pokazać po prostu, jak ten wzór pięknie się układa, choćby na tych kolorach. I przerabiamy dalej. Poza tym polecam jeszcze przerobienie swojej robótki na małym kawałku, na samym wstępie, żeby zmierzyć, jaki rozmiar nam tego wychodzi. Potem będziemy mogli dobrać, ile elementów tak naprawdę potrzebujemy na dany rozmiar kocyka. Kocyka, szala, czy może kapy na łóżko. W zależności od tego, co będziecie chcieli zrobić, musicie po prostu wstępnie wiedzieć, ile tych segmentów z danej włóczki przy użyciu konkretnego szydełka Wam wyjdzie. Ja niestety, przepraszam, nie powiedziałam tego na początku, to szydełko to jest rozmiar 3. Teraz ostatnie oczko dajemy w następny i zaczynamy robić kolejne 5 oczek. 5 słupków, przepraszam, 5 słupków. 1, 2, 3, 4, 5 i mamy taki oto pierwszy element, czyli to będzie gdzieś tutaj. Pierwsza piątka i ostatnia piątka. Następnie wezmę już moją kochaną kartkę, przerabiamy, bo tak, tu zaczęliśmy, tu jest drugi rząd i tu będzie już trzeci rząd. Trzeci rząd to jest przerobienie wszystkich elementów po kolei, czyli 19 razy. I zaraz pokazuję, jak to się robi. Czyli obracamy robótkę na drugą stronę, robimy jedno przerobienie oczka, a następnie po kolei przerabiamy wszystkie po kolei nasze słupki. Dzięki tej czynności nasza robótka nabierze pewnej sprężystości, nie rozejdzie się nam. Widziałam wzory podobne do tego, bez tego dodatkowego przerobienia i szczerze mówiąc, podczas pracy nad tym kocykiem to przerobienie sprawiało, że te słupki się aż tak bardzo nie rozjechały mi na boki. Wzór jest w miarę ścisły, elastyczny, ale jednak nie rozciągnie się Wam w międzyczasie. Co jest bardzo istotne, bo chciałabym, żeby nasze robótki zawsze wyglądały bardzo ładnie i żeby się nie wypaczyły z czasem. I teraz przerabiamy cały wzór. Ostatni słupek. Tak.
2, 3, 4 i to powinien być piąty. I zaczynamy od nowa. Teraz jeszcze raz kolejne dwa słupki i robimy znowu naszych 5 elementów. Jeden, właściwie pierwszy to jest ten, drugi, trzeci, czwarty, piąty i robimy znowu nasze słupki. Mamy 5 tu, 5 na zakończenie i 9 środkiem. Pierwszy słupek z 9 ląduje w pierwsze wolne oczko, drugi ląduje w co drugie i tak dalej, aż do dziewiątego. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty. Już w ten obok, a tutaj 5 słupków. 1, 2, 3, 4, 5. I w ten sposób powstaje nam, już pokazuję, ten element. To już są dwa kolejne rzędy. Tak? Nie. <laughs> O, tutaj. Najlepiej widoczne. Oczywiście jak tych elementów będziecie mieć dużo więcej, wzór będzie się wydawał bardziej równy. Tutaj się rozchodzi, ale po przerobieniu znowu 19 oczkami powinno wszystko wrócić na swoje miejsce i wyjść elegancki kocyk, narzutka, ewentualnie szal, kto co woli. Wzór jest przepiękny, bardzo prosty. Jeżeli chcecie mieć kolejny element tego wzoru, wystarczy, że dorobicie kolejne 19 oczek. W tym miejscu do kolejnego będziecie robić 5 słupków. 5, tak. I kolejny powtarzamy. Dziękuję bardzo za spędzony ze mną czas. Do następnego.